Dzień dobry moje drogie panny, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na sierpień. Zaczynamy, słuchajcie, od przesłania na najbliższy miesiąc. Następnie zweryfikujemy, sprawdzimy sobie główną energię miesiąca. Później przejdziemy do miłości, będzie oddzielna informacja dla singli, oddzielna informacja dla osób w związkach. Następnie przejdziemy do pracy i finansów, co przyniesie miesiąc zawodowo, wskazówki dotyczące decyzji finansowych, no i wyzwanie miesiąca, ale również wskazówka, jak sobie z tym wyzwaniem poradzić. Dobra, zaczynamy. Główna energia miesiąca, czy też przesłanie, może inaczej, przesłanie, przesłanie, przesłanie. Okej, przede wszystkim warto w sierpniu skoncentrować się, droga panno, i to jest informacja dla Ciebie, na pozytywnych zmianach, które są wynikiem Twoich wysiłków. I ja tutaj zwrócę uwagę na film lipcowy, który dla Was nagrałam jakiś czas temu, bo tam właśnie jakby była prośba do Was, że pomimo trudności, pomimo jakichś wyzwań, żebyś, droga panno, starała się utrzymać pozytywne nastawienie. To przesłanie, czyli jakby czytanie realizowane kilka tygodni później, niesie za sobą przesłanie, żebyś przede wszystkim koncentrowała się na pozytywnych zmianach, które są wynikiem Twoich wysiłków, Twojego zaangażowania, żebyś również poszerzała swoje horyzonty, żebyś również była otwarta na to, żeby próbować, żeby robić, żeby, że tak powiem, aktywować jakieś nowe umiejętności, nowe aktywności ogólnie, próbować nowych rzeczy. I to wszystko razem, takie właśnie podejście ma w sierpniu pokazać Ci, że jest dla Ciebie dostępne coś nowego. Są jakieś możliwości dla Ciebie dostępne. Co więcej, stosując to właśnie podejście, o którym mówiłam, świat wokół Ciebie zacznie zmieniać się, no, że tak powiem, na korzyść, idąc za Twoimi intencjami. Zobaczmy dalej. Zobaczmy dalej. Główna energia miesiąca. Główna energia miesiąca pokazała nam się w karcie Świat, czyli główna energia sierpnia to jest jedność, którą czuję, że tak powiem, w konkretnych sytuacjach. To jest być może powodzenie w zrealizowaniu czegoś dla ciebie ważnego, kończysz jakiś ważny dla ciebie projekt, prawda? Jest sporo spełnienia w energii tej karty. Dla części z Was tutaj w ogóle może trzeba się zastanowić, jakie cele i marzenia chciałabyś zrealizować, żeby poczuć się spełnioną, prawda? Stworzyć sobie mapę celów długoterminowych, krótkoterminowych, z uwzględnieniem tego, co dla Ciebie ważne, z uwzględnieniem Twoich wartości, z uwzględnieniem Twoich pasji być może. Natomiast sam świat jako energia miesiąca niesie spełnienie.
Niesie też zakończenie, tak jak wspomniałam, jakiegoś etapu, jakiegoś cyklu, poczucie osiągnięcia pełni w konkretnej sytuacji, prawda? Więc dla części z Was, tak jak mówię, jest tutaj ukończenie, jest jakiś ważny moment, uważam, ponieważ jest to energia, która ucieleśnia moment, gdy osiągasz pewnego rodzaju etap, realizujesz coś i możesz iść dalej. Dobra, zobaczmy dalej my w takim bądź razie. Miłość u singli. Ojej, znaczy nie ojej, dobrze, no miłość u singli bardzo logiczna. Miłość u singli oparta na prawdzie i na mądrości. Tutaj szczególnie dla singli, które mają za sobą pewnego rodzaju doświadczenia, rozterki i trudności miłosne. Tu się nie pokazuje energia pełna emocjonalności, uczuciowości, która powoduje, że wiesz, zakładasz różowe okulary, a zdrowy rozsądek gdzieś odchodzi w siną dal. Nie, tu się pokazuje energia, która raczej oparta jest na logice, na rozmowach, na takim bardzo rzeczowym i bardzo skrupulatnym intelektowo, tak to określę, podejściu do spraw miłości, na przykład czy mi z kimś po drodze, czy nie, prawda? No troszkę tak. <laughs> Jeśli chodzi o związki, u Was pokazuje się energia ciekawości na siebie, uważności nawzajem na swoje potrzeby, gotowości do brania, że tak powiem, się za jakieś nowe wyzwania być może. Tutaj u Was pokazuje się energia rozmów, komunikacji lub rozpoczęcia jakiegoś nowego tematu dla Was ważnego. Poszukiwania być może, wiesz, jakby pierwszy krok. Macie jakieś nowe założenie, nowy cel, nowy temat chcecie w swoim życiu przedsięwziąć. No i tutaj ten paź mieczy, bo to jest energia pazia mieczy, poszukuje odpowiednich rozwiązań i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zobaczmy, co tam w pracy, co przyniesie miesiąc zawodowo. Miesiąc zawodowo przynosi dla części panien bardzo dużo kreatywności, dosłownie. Jeśli współpracujesz z rybą, to bardzo fajna, twórcza energia nam się tutaj pokazuje. Dla części z Was, jeśli chodzi o pracę, jest zapisywanie sobie tego, co podpowiada Ci intuicja i w ogóle takie intuicyjne refleksje nad tym, co się dzieje wokół Ciebie zawodowo, tak bym to określiła. Dla części z Was nie ukrywam, że tutaj pokazuje się jakaś iluzja. Pytanie tylko, kto tę iluzję tworzy wokół ciebie, prawda? I trzeba się przyjrzeć sprawom, żeby być może zaangażować się w coś bardzo, albo żeby stwierdzić, czy coś ma sens. Czy coś ma sens. Natomiast jeśli chodzi o twórczość dla wszystkich osób, które pracują kreatywnie na różnych poziomach, tak, w najróżniejszych obszarach, to jest bardzo dobra karta, bo ona jak dla mnie oznacza, że nie zabraknie Wam pomysłów. Jeśli chodzi o pieniądze, droga panno, Pieniądze u Was związane są z miłością? Pieniądze u Was związane są z jakąś decyzją, z wyborem. Chodzi o to, żeby wybierać świadomie, jeśli chodzi o Twoje decyzje finansowe, a żeby zadbać też o kwestie finansowe jakoś szczególnie, ale szczerze mówiąc, jest wybór i to wybór świadomy w odniesieniu do pieniędzy. Myślę sobie, że cokolwiek będziesz finansowo decydować, no to wiesz, tutaj jakby w karcie kochanków to raczej pokazuje się nie trudność w podjęciu decyzji, może być trochę jakiegoś rozdarcia wewnętrznego, ale trzeba wybierać coś, co jest autentyczne z tobą. Autentyczne z tobą. Pieniądze idą też, uważam, u panny za jakimś zaangażowaniem, pieniądze idą za jakąś twoją pasją i to szczególnie się nam pokazuje bardzo silnie dla osób, które pracują kreatywnie, pracują artystycznie. To tego rodzaju informacje nam się pokazały. No wiesz co, jakaś zgodność też musi być, być może pomiędzy tobą a drugą stroną sytuacji zawodową, żebyście razem mogli tworzyć, rozwijać, ok? Jeśli będziesz rozmawiać o pieniądzach bądź negocjować sprawy finansowe, to niewątpliwie nie tylko zdrowy rozsądek jest tutaj jakby ceniony, ale właśnie twoja autentyczność, twoja umiejętność tworzenia na przykład więzi, relacji i tak dalej. To z jakiegoś powodu ma to znaczenie. No dobra, zobaczmy dalej. <clears throat> Wyzwanie miesiąca. Okej. Wyzwaniem miesiąca jest brak jasności. Lub może być brak jasności przez jakiś czas. To może być wyzwaniem, że tak powiem, miesiąca. A szczerze mówiąc, tutaj to wyzwanie miesiąca bardzo dobrze nam się skorelowało z tym wyborem, który pokazał się w życiu, jeśli chodzi o kwestie finansów. Dlatego, że albo czegoś jasno nie widzisz i w księżycu zawodowo to rzeczywiście możesz potrzebować więcej czasu, żeby rozpoznać de facto, na czym stoisz, albo trudno ci jest podjąć świadomą decyzję, jeśli chodzi o finanse i pracę, bo nie widzisz wszystkiego. Tak? Nie widzisz wszystkiego, dosłownie. No i tutaj jakby jeśli chodzi o wyzwanie miesiąca, zaraz zobaczymy, co karta sugeruje, jak sobie z tym poradzić, ale przede wszystkim trzeba dobrze rozpoznać sytuację i trzeba dobrze rozpoznać intencje, jeśli chodzi o życie zawodowe, jakiekolwiek propozycje są tobie przedstawiane. Więc to jest troszkę tak.
Jeśli chodzi o wskazówkę, jak dojść do sedna sprawy, tak? Co zrobić, żeby sprawić, że w końcu, że tak powiem, pojmiesz całą sytuację w pełni, uświadomisz ją sobie i będziesz w stanie podjąć też rzetelną, taką odpowiedzialną decyzję. Pokazała nam się energia osoby, która po prostu zadaje pytania, uważam. To jest, która po prostu działa z odwagą, działa z pasją, realizując swoje cele. Więc też dla części z panien trochę jest tutaj taka informacja, że cokolwiek w sierpniu będzie się działo zawodowo, żebyś być może, to jest bardzo specyficzne, wiem, nie analizowała tego za bardzo, tylko jeśli to jest zgodne z tobą, z twoją autentycznością, z twoimi wartościami, z twoją pasją, to żebyś się trochę wrzuciła w wir tych wydarzeń, skorzystała z tej okazji, wiesz, no troszkę tak. Bo no trochę tak. Dodatkowo jeszcze, jeśli będziesz negocjowała coś, droga panno, to ważne jest stworzenie sobie listy swoich własnych osiągnięć i nie tylko pamiętanie o nich, ale być może, że tak powiem, zaznaczenie ich lub przypomnienie o nich drugiej stronie sytuacji, tak? Żeby tutaj nastąpiło, że tak powiem, no, jakiś wzrost, jakaś zmiana, ok? Tego rodzaju informacja, słuchajcie. Na spodzie król buław, więc cokolwiek tutaj się dzieje, wydaje mi się, że masz odpowiednio dużo siły do działania, że masz jakąś konkretną wizję, co chcesz zrobić, pokazujesz się jako osoba mądra i empatyczna. Możesz się zastanowić, jak, że tak powiem, te decyzje, które podejmujesz, na przykład wpływają na innych i tutaj chodzi o osoby, które są w związkach, prawda? A dla części z panien to jest taka informacja, że jest tutaj rozwój na przykład, rozwój, rozwój i jakby jakieś działania w tym zakresie i być może trzeba popracować nad tym, żeby wzmacniać swoje kompetencje, żeby wzmacniać swój autorytet. No takie informacje. Natomiast zwracam uwagę na to, co było na początku. To, co jest ważne dla Ciebie, droga panno, bo ogólna energia miesiąca jest całkiem przyjemna, tak? Więc nawet jak będą spadki formy, nawet jak czasami zabraknie Ci sił, nawet jak czasami że zabraknie Ci jakichś zasobów, to wydaje mi się po prostu, że będziesz w stanie tak pokierować sytuacją, żeby mieć to, na czym Ci zależy. Natomiast ważne jest, żeby pomimo różnego rodzaju wyzwań zadbać o siebie w takim znaczeniu, cały czas być skoncentrowanym, skoncentrowaną na pozytywnych, że tak powiem, zmianach, na pozytywnym aspekcie sytuacji. I to nie chodzi teraz o jakąś naiwność czy idealizowanie. Nie, raczej patrzymy w sierpniu na sprawy, że nic nie jest straconego albo jakby możemy coś przepracować, prawda, wyciągnąć jakieś konstruktywne podsumowanie na przyszłość i tak dalej, i tak dalej. Bardzo Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.